Siema ziomale, dziś zagramy w World of Tanks i zaczynamy tą bitwę rosyjskim czołgiem. Przystań. Potyczka. Tak się zastanawiam, czy nie zagrać dla... Boże święty. Zastanawiam się, czy nie nagrać dla was Hearts of Iron 4 na kompa. Fuck. O, tu mnie kiedyś zniszczyli. Pamiętam tę mapkę. Dobra, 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 na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie. Kuźwa, nie strasz mnie. Strzelę popętany. Mamy pierwszy dwóch wrogów widzę. 530 HP. Tak. Już trzech, czterech. Na mapie widzę. Kto mnie zauważył? Nikt mnie nie zauważył, proszę panów. Shit!
Czołg unieruchomiony.
O nie! Kuźwa.
Gąsienica naprawiona. Jazda!
To nie był...
Zbiornik uszkodzony.
Skąd oni mnie...
Wyciek paliwa.
Aha, dobra. Czego oni mają? Właśnie. Oni atakują z tych powietrza. Z powietrza mnie zaatakowali. Nie, to jest stąd mnie zaatakowali. Gady zużyli z powietrza. Ajajaj. Dzisiaj tylko będą Fort Rozpaczy. Dzisiaj będą tylko 4 bitewki. Muszę sprawdzić Hearts of Iron 4.
Oczekiwanie na graczy. Jezu święty, ta mapa jak zawsze. Jak nienawidzę tej mapy. Grupa, fajnie. Mama. Ty miałeś na zakupach być. A nie pisać nam tu. Na szybkiego, na szybkiego, na szybkiego, na szybkiego, na szybkiego. Nie przyjmuję od razu. No właśnie dlatego. Nie przyjmuję szybko bazy. Nie, nie uciekaj. Wow! Shit. Uciekaj. Zaraz zniszcz go. Zaraz zniszczony. No, też nam niszczy jednego. Shut the fuck. O, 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 o. Mam cię, gadzie? Shit. Dostał, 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 dostał.
Weszło jak w masło.
No i hitem już ginie. No mówiłem. Widać, że są słabi się zrobili. A nie, nie żyje jego. Szkat.
Jedna z gąsienic uszkodzona. Jest nasz.
Dawaj, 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 dawaj.
Trafienie.
Nie ma!
Czołg wroga wyeliminowany.
Fuck! Nie, gąsienicę! Shit. Nie dadzą rady już. Tutaj już jeden nasz. To mało HP. Jeszcze jego mamy. Ostro. A zostało ich tylko trzech. Może poglądajmy sobie tą bitwę. No. Dał się na ostrzał. Jeszcze ten żyje. To medium dobrze, że żyje. Też medium.
Trzech tak samych. No nie, on ma za mało HP. On ma za mało HP. Dobrze. Równo na równo. O, i zniszczyli. On już na hita jest. Dawać, dacie radę. Wierzę w was. Shit. Co? Sam został? Co jaja robicie? On tylko sam został. On ma tylko 22 HP. Tylko to nie schrzań. I schrzanił. I ile będzie? Porażka, tak wiadomo. Nie wiadomo, zbieramy na niego. Pff, tyle wydać na wszystkie ulepszenia. Nie, ja tego nie będę dawał. To jest ten czołg. Kopalnie. Ta bitwa, jeszcze jedna. Może jeszcze jedna, ale to może innym czołgiem może już. Niż tymi rosyjskimi. Może sprawdzimy. Nie, tam chyba, może japońskie sprawdzimy czołgi. Jak się będą sprawowały. Po tej bitwie. Trzech nam... Jakich trzech mamy? Medium 3, 2 medium. I kogo tam jeszcze? I PZ2 chyba to jest ten. No chyba nie. Kuźde. Trzech na medium mamy. Może mundur zapiernicza.
Wow, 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 za szybko! Za szybko weszłem w akcję, za szybko weszłem w akcję. Wycofuj się, wycofuj się, wycofuj się. Wycofuj się. Ta nasza brywa. Ciekawe, czy dam radę tam wjechać. Ale chyba nie dam. No, nie dam. Cofaj, cofaj, cofaj do skutku. Jak kto mnie zauważył? A na górze są. Lamusy. No, no, no. Dobrze, dobrze, żeby uciekł. Kto? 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 A oni. Patrz, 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 patrz. Było ładnie na wysunięciu. No wysuń się, no wysuń się, no wysuń się. Trafiłem. Trafiłem mu w gąsienicę, jaki bullshit. Shit, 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 shit. No szybciej.
Gąsienica naprawiona. Jazda. Gąsienica zerwana. Stoimy. Trafili nas.
A idź ty. Z dwóch stron to ja bym się nie zdziwił. No i to? Nie, nie. Bitwa przegrana do skutku. Nawet ani jednego nie zniszczyliśmy. Kup wolne. A co, już nie ma miejsca? Jaki bullshit. Wezmę tego niemieckiego czołga. Sprzedaj. Sprzedaj. Niemiecki czołg nam tu niepotrzebny. Kup wolne miejsce, misję. Nie, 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 nie. To też nie tu. O, badania właśnie. No i japońskie sprawdźmy. Sprawdźmy te japońskie czołgi może. I do czołgu. Jak się będą one sprawowały.
Od razu Chini, pancerniak od razu mają po tym. Może kupić raczej. No i zacznijmy. Miedziane pole. A, to ta mapa. Okej. Jesteśmy? Tamta strona jest lepsza. Ale niech będzie. Coś powolne te japońskie czołgi są troszkę. Bo MC1 szybciej napiernicza. Mamy 2 MC. Już, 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 już ich teraz widzę. Ty. Około 4 sekundowe te przeładowywanie. Ukryję się za domem. Nikt mnie nie znajdzie. Będę mnie szukać na zawsze. Chrysler 3. Oż kuźwa. Jedź tu, a nie. Stoisz jak ten pacan. Ile ja mam? 125 HP. No jeszcze nie trafiłem. Papa, zniszczymy. Zaraz my go zniszczymy. Od tylca go, od tylca, od tylca, od tylca. Hehe. Fuck, myślałem, że mogę to zniszczyć. Za wolny jest, masakra. Czołg japoński. Misja ukończona. Stój, gdzie stoisz. Aha. Okej. Dziwne trochę. To zadanie. Ty! Ktoś we mnie strzelił, a 0 HP mi odebrało. What the fuck? No wszedł mi tu. No wyjdź mi stąd. Nie no, nie dorwę go tak. Ja się teraz przechadzał przez czołgi, co nie? Pa, przejdę? Przejdę? Przeszłem.
Fuck. No patrz, jeszcze nie... No wchodzi mi tu. Nie ma, ja go zniszczyłem.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Pa, niespodziewany atak. No kuźwa, nie trafiłem go.
Nie przebiliśmy pancerza. Niezły strzał.
No patrz! Klikałem, klikałem, klikałem i do dupy nie kliknąłem. Jaki on powolny jest, jak sobie do tyłu jadę. To robię taki słynny manewr. Jaki on się powolny zrobił. Masakra. No patrzcie. Japońskie są najsilne. I co, i co? <laughs> Zatkało kakao, tak od razu wchodzi. Bum! Niespodzianka. Pa, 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 pa. Nie zauważę może, że do tyłu jedzie, co nie? No i... Co jest? Aha. Aha.
Zrykoszetował.
Miłe? Hehehe. No i wygraliśmy. Jednego zniszczyłem przynajmniej. No przetestowaliśmy przynajmniej japoński czołg. Mogę powiedzieć? 200 punktów doświadczenia dostałem, jak milutko. <laughs> 700 punktów. Zniszczony jeden. Nie no, japońskimi nawet dobrze się gra, mogę powiedzieć. Japońskie są cool. Dobra, badaj. Trójstrzałowy 3. Ja wolę bardziej takie jednoszczelne. Hago, mamy Hago i Hini. Hago, Hini. Zwrotność będę miał dobrą. Pancerz słaby, ale skuteczność strzału. A Hini dają tylko pancerz o 1, siłę ognia, skuteczność strzału i zwrotność. Co? Jeszcze zbadamy to. <laughs> Na razu zapomniałem o czymś. Nie to, nie to, nie to. Że nie chcę tego czołga. Bo jak widzieliście, ten czołg nie jest w moim typie. No i mamy już następny japoński czołg. I jeszcze 12,5 tysiąca wydamy i mamy czołg Hini. A dopiero ten czołg przetestujemy w następnym odcinku, więc żegnam was.